Plastry cukinii z pomidorami i cynamonem to szybkie, a zarazem bardzo ciekawe danie. Do jego przygotowania potrzebujemy cukinię, sałatę radicchio, sos sałatkowy Knorr Gyros, pomidorki koktajlowe, świeże zioła miętę, natkę pietruszki, czerwoną cebulę, olej, jogurt, cynamon, ketchup. Cebulę kroję w piórka i podsmażam na oleju. Kiedy cebula się zarumieni, dodaję pokrojoną w plastry cukinię i smażę jeszcze kilka minut. Pomidorki koktajlowe kroję na pół, sałatę rwę na mniejsze części. W dużej misce mieszam cukinię z cebulą, liście sałaty, pomidorki i posiekane zioła. Do miski wsypuję sos sałatkowy Knorr i mieszam go z jogurtem, ketchupem i szczyptą cynamonu. Sałatkę przekładam do salaterki, polewam ją przygotowanym sosem i posypuję grzankami dołączonymi do opakowania sosu sałatkowego Knorr. Smacznego!